Siódma dziewiąta. Rozmowa poranka.
Profesor Anna Sowiżdżał z Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie jest naszym dzisiejszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Dla wielu brzmi skomplikowanie, ale czym są dzisiaj geotermalne źródła energii? Jak działa energia geotermalna?
Geotermalne źródło energii to, myślę, nasza przyszłość. To potencjał energetyczny, który możemy wykorzystać, który powinniśmy wykorzystywać wszędzie tam, gdzie są odpowiednie warunki geologiczne, geotermalne, przede wszystkim do celów ciepłowniczych. To geotermia to to, co pod naszymi stopami, to energia wnętrza Ziemi, zakumulowana z jednej strony w wodach, natomiast z drugiej strony także w skałach, które możemy wykorzystywać. To także ogromny potencjał właśnie drzemie w tych suchych skałach. To takie przyszłościowe, innowacyjne rozwiązania, które również analizujemy z możliwością wykorzystania w przyszłości. Ale obecnie w Polsce wykorzystujemy tylko systemy hydrogeotermalne, systemy związane z wodą. I tą wodę eksploatujemy ze zbiorników geotermalnych właśnie po to, żebyśmy mogli produkować energię cieplną, żebyśmy także energię geotermalną mogli wykorzystywać do innych celów, na przykład do rekreacji, do balneoterapii, z korzyścią dla rozwoju też lokalnego. Znamy takie przykłady w Polsce, chociażby podgrzewania boiska piłkarskiego za pomocą wody geotermalnej, to szklarnie szeroko na świecie, chociażby w Islandii wykorzystywane właśnie energia geotermalna do produkcji, do, do podgrzewania szklarni.
Czy,
Także geotermia to szereg możliwości, które nam tutaj daje.
czy geotermalne źródła energii są popularne w Polsce?
Myślę, że jeszcze ciągle za mało. Pierwsze ciepłownie geotermalne, które w Polsce powstawały, to były lata dziewięćdziesiąte. W Polsce tą najstarszą i największą ciepłownię geotermalną mamy na Podhalu. Powstała w dziewięćdziesiątym, w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. E, ostatnie lata to coraz większe zainteresowanie geotermią. Przede wszystkim też ze względu na możliwości do uzyskania dofinansowania do wiercenia pierwszego otworu dla gmin. To taki boom geotermalny, to dało taki impuls dla rozwoju geotermii, więc liczymy, że będą powstawały kolejne ciepłownie geotermalne, że będzie ich coraz więcej. Obecnie realizowane są nowe inwestycje, powstają nowe otwory. Wiemy już, że kolejne ciepłownie, ostatnio oddana w Kole, niedługo pewnie w Koninie, w Sieradzu, będą powstawały i że ta geotermia będzie coraz bardziej popularna, bo ciągle w Polsce mamy ten niewykorzystany potencjał geotermalny. Te siedem ciepłowni, które funkcjonowało do niedawna, to ciągle za mało.
Możemy wykorzystywać ich dużo więcej właśnie dla, z korzyścią dla gmin, dla lokalnych mieszkańców, właśnie dla produkcji ciepła, ale także dla innych zastosowań. Więc gorąco liczymy, że tych ciepłowni będzie powstawało więcej, a wiemy już, że kolejne są w takich fazach zaawansowania, że wkrótce mamy nadzieję, że to ciepło do mieszkańców popłynie.
Pani profesor, trzeba przyznać, że odnawialne źródła energii zyskują coraz większą popularność. Widzimy panele fotowoltaiczne, widzimy pompy ciepła i to już wydaje się, że staje się codziennością, ale w jaki sposób taki zwykły Jan Kowalski, czy może w jakiś sposób korzystać z geotermalnych źródeł energii?
Oczywiście, jeśli mówimy o takim odbiorcy indywidualnym, to może on korzystać z geotermii, z odnawialnych źródeł energii, ale tutaj mówiąc o geotermii, za pomocą pompy ciepła. Pompy ciepła są różnych rodzajów, natomiast gruntowa pompa ciepła, którą możemy sobie zainstalować w naszych domach, to pompa ciepła, która wykorzystuje właśnie tą energię geotermalną związaną z energią wnętrza Ziemi. Oczywiście jeśli ją zintegrujemy z innymi odnawialnymi źródłami energii, jak panele fotowoltaiczne, które wykorzystamy do napędu tej pompy ciepła, to jeszcze skorzystamy pod kątem tej odnawialności i ekologiczności. E, oczywiście energia geotermalna wykorzystywana w, za pomocą tych głębokich systemów jest kierowana przede wszystkim do systemów ciepłowniczych. No i tutaj już podpięcie do takiej sieci ciepłowniczej przed odbiorcę indywidualnego, natomiast cały system jest systemem, który musi zainicjować gmina czy to inwestor w danym terenie. Natomiast pompa ciepła jak najbardziej jako bardzo dobre rozwiązanie dla mieszkańców indywidualnych.
Jaki jest koszt korzystania z takich geotermalnych źródeł energii? Na ile musielibyśmy przygotować swoje finanse i swoje fundusze, aby zacząć z tego korzystać?
Wykorzystanie energii geotermalnej jest zależne od tego, w jakich warunkach geologicznych się znajdujemy i od tego też zależny jest koszt. Na to pytanie nie ma jednoznacznej odpowiedzi, bo w zależności od tego, jakie są parametry źródła, tak tyle później będziemy musieli zapłacić za energię. Również jaka jest sieć ciepłownicza, jaka jest długość tej sieci. Szereg różnych uwarunkowań, które będzie determinowało koszt jednostkowy energii. Natomiast można powiedzieć, że tam, gdzie energia jest wykorzystywana, energia geotermalna, jest ona konkurencyjna do innych źródeł energii. Zatem oczywiście takie indywidualne podejście, oszacowanie kosztów, ale energia geotermalna to także dostępne i przystępne cenowo źródło energii. Więc myślę, że nie możemy, nie, nie musimy się bać tutaj kosztu tego jednostkowego tej energii pozyskanej ze źródeł odnawialnych, zwłaszcza tam, gdzie udostępnimy je w odpowiednich miejscach, w odpowiednich miejscach pod kątem parametrów, a mówiąc o, o energii geotermalnej, mówimy tutaj przede wszystkim o źródle, jakim jest woda o odpowiedniej temperaturze, wydajności, mineralizacji, która nam później zapewnia właśnie um, odpowiednie wykorzystanie i też um, koszt jednostkowy. Jeśli mówimy też o kosztach, to ja może też powiem o badaniach, które my prowadzimy, o takich innowacyjnych badaniach. One, produkcja energii w sposób innowacyjny zawsze będzie nieco droższa. My realizujemy taki projekt Energizers, który ma na celu rozwój technologii systemów wspomaganych, wspomaganych systemów geotermalnych wykorzystujących dwutlenek węgla jako medium robocze. Projekt jest realizowany w takim polsko-norweskim zespole, uzyskał finansowanie z funduszy norweskich za pośrednictwem Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. I rozwijamy technologię właśnie po to, żeby obniżyć w przyszłości koszty produkcji energii, żeby udostępnić te pokłady energii geotermalnej, które są związane z takimi głębokimi zbiornikami, gdzie skały są suche, gdzie nie mamy wody i gdzie dotychczas te ceny udostępnienia tych zbiorników i wykorzystania tego potencjału energetycznego gorących, suchych skał były dość wysokie. Mamy nadzieję, że efekty naszych badań spowodują również obniżenie tych cen energii, że to wszystko właśnie wpłynie na to, że także ta innowacyjna technologia będzie technologią w przyszłości dostępną tutaj dla naszych mieszkańców.
Pani profesor, mówimy o tym, że nie wszędzie ta energia geotermalna może być wykorzystywana w takim samym stopniu i jest to zależne od wielu czynników, na przykład tych geologicznych, geograficznych. Gdzie zatem są najlepsze miejsca w Polsce z potencjałem geotermalnym?
No, takie miejsca są znane. Jeśli chodzi o wykorzystanie właśnie tej um, klasycznej geotermii hydrogeotermalnej, to mówimy tutaj przede wszystkim o Podhalu, gdzie woda geotermalna jest wykorzystywana od wielu lat, gdzie te parametry są potwierdzone, gdzie jest to znane, więc ten region Podhala jest wyjątkowo ciekawy, jeśli chodzi o geotermię. Drugim takim regionem jest region um, dużo większy obszarowo i też geograficznie bardziej zróżnicowany, jest to region Niżu Polskiego i tam w strefach niecek śródpolskiej, zwłaszcza niecki mogileńsko-łódzkiej, niecki szczecińskiej, warszawskiej, tam mamy regiony, gdzie zbiorniki geotermalne występują na odpowiednich głębokościach. To są przede wszystkim zbiorniki dolnej Jury, dolnej Kredy. Wody z tych zbiorników charakteryzują się odpowiednimi parametrami, temperaturą, ale także wydajnością. No i to są regiony, gdzie też już wykorzystujemy częściowo wody geotermalne do celów energetycznych, gdzie są plany wykorzystania w tej najbliższej przyszłości i gdzie możemy wskazać takie regiony bardzo perspektywiczne. Oczywiście też są inne regiony w Polsce, o których możemy mówić w kontekście wykorzystania energii geotermalnej, natomiast te, o których wspomniałam, to są takie te najlepsze, jeśli chodzi o potencjał geotermalny.
Nie mogę o to nie zapytać, jakie są zalety stosowania energii geotermalnej?
No tutaj pewnie by można było odpowiadać bardzo długo i szeroko. No myślę, że przede wszystkim to, o czym mówimy, jest to czysta, ekologiczna energia, a tego poszukujemy w czasach, kiedy w naszych miastach mamy ogromny problem z zanieczyszczeniem powietrza, gdzie w zimie towarzyszy nam smog, poszukujemy alternatywy, żeby produkcja energii była czysta, ekologiczna, żebyśmy nie robili to w zgodzie ze środowiskiem, a nie przeciwko niemu, więc zdecydowanie wykorzystanie energii geotermalnej takie jest. Produkując um, ciepło przy wykorzystaniu źródeł geotermalnych, ograniczamy emisję substancji zanieczyszczających do atmosfery, poprawiamy jakość powietrza. To ten najważniejszy aspekt, ale nie jedyny. Energia geotermalna, wody geotermalne dają nam ogromne szanse rozwoju. Możemy, jeśli parametry na to pozwalają, możemy rozwijać region w oparciu o wody geotermalne, rekreacja, balneoterapia, inne aspekty, które pozwalają nam zdynamizować rozwój regionu. To też niezwykle ważny aspekt. A w kontekście energii odnawialnej, no bo o takiej tutaj mówimy, też to, co jest wielkim atutem wykorzystania energii geotermalnej, to jej dostępność. Jeśli już stwierdzimy źródło geotermalne, to ono jest dostępne przez cały rok, niezależnie od pory tego roku, niezależnie od pory dnia, a więc to źródło jest dostępne do wykorzystania właśnie po to, żeby tutaj dbać o środowisko, dostarczać tą energię jak najlepszej jakości.
Pani profesor, mówimy o zaletach, ale musimy być obiektywni. Jeśli zalety, to są pewnie też jakieś wady.
Ależ oczywiście nie ma takiego źródła pewnie, których, które nie ma wad. Ja myślę, że tutaj wady wynikają przede wszystkim z takiego wielkiego zróżnicowania tego źródła. No bo jeśli mówimy o wykorzystaniu tych najlepszych obszarów, no to tam będzie nam najłatwiej. Natomiast jeśli wchodzimy już w tereny, gdzie te parametry źródła są gorsze, na przykład mamy wysoką mineralizację, to pojawiają nam się problemy eksploatacyjne, problemy z zatłaczaniem tej wody do złoża, więc to też w kontekście takich wad można, można wskazać. Natomiast każdy region jest inny i w każdym regionie inaczej będziemy tutaj zagospodarowywać to źródło, natomiast musimy o tym pamiętać, o tych takich zagrożeniach związanych właśnie z wykorzystaniem wód różnej jakości. No, co jest problemem? Problemem może być też to, że otwory, które wiercimy, mogą być otworami negatywnymi, czyli nie, nie mogą, mogą nie spełniać założonych w projekcie robót geologicznych parametrów. Stąd też właśnie ten dynamizm, który widzimy obecnie w geotermii, wynika z tego systemu wsparcia, który dotychczas funkcjonował, gdzie były środki przekazywane na to Wiercenie pierwszego otworu dla ograniczenia tego ryzyka geologicznego. No takie ryzyko geologiczne istnieje, zwłaszcza w tych miejscach mniej rozpoznanych, gdzie ta informacja geologiczna jest uboga, że taki otwór może być otworem nietrafionym czy negatywnym.
Mimo wszystko uważa pani profesor, że na przykład samorządy powinny inwestować w geotermalne źródła energii?
Oczywiście wszędzie tam, gdzie takie warunki istnieją, powinno być zainteresowanie możliwościami wykorzystania tych źródeł energii. Są systemy wsparcia, więc zachęcam tutaj do zainteresowania tym tematem dla rozwoju właśnie geotermii. Oczywiście jeśli w danej gminie nie ma stwierdzonego potencjału geotermalnego, no to nie można na siłę wykorzystywać tutaj właśnie i sięgać po te środki. Natomiast wszędzie tam, gdzie te zasoby pozwalają nam tutaj przewidywać, że te efekty będą dobre funkcjonowania instalacji, to zachęcam do zainteresowania się geotermią.
A dużo jest takich nieodkrytych miejsc, gdzie faktycznie można byłoby korzystać z tych geotermalnych źródeł?
Te miejsca są ciągle odkrywane, tak jak wspomniałam, kolejne trzydzieści miast dostało dofinansowanie na wiercenie pierwszego otworu, więc myślę, że w najbliższym czasie będą kolejne wyniki, które nam pokażą i rezultaty, jak to wygląda w tych miastach Polski. Natomiast to na pewno nie wszystko, na pewno ciągle jeszcze są miejscowości, które mogłyby ten potencjał nieodkryty odkryć.
I chyba chodzi o to, aby ten potencjał odkrywać, cały czas odkrywać.
Tak jest.
Bardzo dziękuję. Temat geotermalnych źródeł energii przybliżyła profesor Anna Sowiżdżał z Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Siódma dziewiąta. Rozmowa poranka.